Siemaneczko, na naszym odcinku dzisiaj będziemy pływać na lodzie.
Tak właśnie, o.
I tak o! Kurwa.
No.
Trzymaj, weź mnie nagraj.
Dobra. Nagram ci kurwa. A ja jestem incognito. Dobra.
Kurwa!
No i kurwa, będzie.
Dawaj ty też na lód, o.
Dobra, pa. Aż trzeszczy. Ale chuj.
Daj, ja to nagram tu.
O.
Bo ja gdzieś idę, kurwa.
Z bliska. Łomotek chyba też idziemy, nie? No, to ty idziesz.
No jak chcesz. Widzowie, takie jezioro, kurwa. Zarąbiste. What the fuck? Co to jest w ogóle? Chodź tu! Idziemy na tą kładkę, widzowie. Zero. Co? Czekaj, tylko pokażę im zajebistą kładkę. Widzowie, patrzcie. Jesteśmy na kładce, a przed chwilą byłem tam. Tam, o. Tylko wiem, że słaba jakość, bo ja to nagrywam z telefonu. Ale teraz idziemy znowu z powrotem. Widzowie. Idziemy do mojego kolegi. Przyjaciela, gościu. Byłem na tamtej kładce pokazać im.
O. To ci dam tego bombla, chodź.
Patrzcie. Dziura.
Tego bombla musimy rozwalić. Poradnik, jak poradnik, jak rozwalić bombla dzwonem.
Jakiego bąbla? Patrzcie. <laughs>
A widzicie, refleks. Dobra, dziureczka się zrobiła.
Patrzcie, widzowie, tu jest jakiś typ. O. I. Kurde. Gryzie.
Kurde. Dziureczka masturbacyjna.
To gdzie idziemy teraz?
Co?
Gdzie idziemy?
Teraz? Kurde, nie wiem.
Ale zajebiście to wygląda. Na tym.
Patrz to, młotek rzucę. O.
Czekaj, bo ja to pokazuję. O.
O.
Ło, tak XD, XD, XD.
Żeby mnie nie było widać, bo ja jestem ten incognito.
Ten gościu jest tajemniczy.
Na tym kanale incognito.
My jesteśmy grupa raperów,
Szalona grupa kan.
która rozpieprza kurde lód.
Dobra.
A my idziemy teraz na moją kładkę, widzowie.
Ej, pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapeczkę w górę i jakiś komentarz.
No i teraz biegnij!
I teraz będę biegł. O kurde. N, N, N. A z daleka cię mogę nagrywać, nie?
No, żeby nie było twarzy widział, bo ja incognito.
On jest tajemniczy.
To bomba ucieka ten. No, się złapie.
Widzowie, patrzcie, o, jaki fajny krajobraz. A tam jest ten typ. <laughs> Dobra, widzowie. Lecimy znowu tu. Na moją kładkę. Gościu.
Dobra, może starczy tych pierdoleń. Dawaj, chodź tu.
<laughs> A, widzowie, wzięliście przez chwilę mojego zioma. Dydy, dydy, dydy.
Dobra, kurwa. Teraz co by tu odjebać teraz to.
Właśnie.
O.
Co tu odwalić?
Nie wiem.
Weź odejdź, weź tą rękę lepiej.
Co by tu odjebać jeszcze?
Trzeba chyba się zatopić.
No, tutaj jest kurde mecz.
O, czekaj. Trzeba rozwalić lód.
Tutaj rzecz pokaż, jaki cieniutki, jak kurde kupeczka jakaś mała.
Tutaj młotek.
Proszę bardzo.
Patrzcie.
Jaki chujowy tu lód. O kurde, widzicie? Już kurde się rozrypał. No. Już się rozrypał, no kurde.
What the fuck, patrzcie. Młotek zarąbisty.
Już się rozrypał. A nie ma.
Dobra. To co teraz robimy?
Chyba koniec chyba będzie czy nie jeszcze.
No patrz, chociaż do 10, żeby to było.
Bo będzie się milion dni wrzucał. Bo nawet z Biedronki Biedronki.
O kurczę, ale pęka. Patrzcie widzowie, tu jest dziurka. Dziurka zębista.
Masturbacyjna. Ale wypływa woda. Patrz to.
No.
Nagraj moją rękę. A. I tak jeb wody. Ale zimna jest.
Weź to zobaczymy, patrz.
O kurwa. Zobacz ile wody napływa.
O kurczę.
Spierdala.
Widzowie, tu jest mega dużo wody.
Widzowie, spierdalasa.
Tylko połowę cię nagram, nie?
No.
Tak do szyi, do szyi.
Wiem, do szyi. Dobra, pamiętajcie, incognito.
Idziemy na kładkę. Tu proszę. Zarobistą kładkę. Taka kładka. O kurczę.
O kurwa.
Prawie bym spadł tu.
Dobra, koniec zaraz tej żałosnego filmiku. A, kurwa.
Trzeba rozwalić lód.
Koniec tych ambarasów.
Patrzcie. Ładny rozbłysk jak ten.
I nie ma.
A co tam jest? A tam jest jak coś dziwnego.
Robale.
No jakieś robaki.
Dobra, spierdalata.
Patrzcie widzowie, ostatni. Taki lód, kurde.
No, kurde, widzowie, tylko mama i tata, ale patrzcie. No i co z tego, że mama i tata, ale i tak tak patrzcie, widzowie. <laughs> Nie? No i co z tego, że mama i tata obejrzy, ale i tak tak patrzcie, widzowie. O kurde. Uhu.
Dobra. Spierdzielamy już. Widzowie. To jest taki krótki filmik o gadaniu i o czymś tam dziwnym.
Nie wiecie, nie wiecie. Patrz, jak teraz tutaj dupa jest.
Pa, jak woda wypłynęła. Pa, jak woda wypłynęła.
No, pierdzielata.
Patrzcie widzowie.
My żeśmy tak skatowali tyle, że sam się wydaje, nie wiemy skąd. Dobra, koniec może, co?
No koniec.
Bo ja byłem ten... Incognito.
Dobra.
Nie, ja się wiebię na tym.
Chodź, zakończamy.
Poczekaj, to...
Chodź tu, tędy, e.
Ej, bo pęka. Ten lód.
Chodź tędy, tu.
Ej, bo pęka ten lód.
Chodź tu, e. Tu chodź. Tu wejdź, tędy, ziomek.
Ej, bo pęka ten lód. No zuba. Weź help.
No dawaj tu.
Ja się wiebię na tym odcinku.
Nie. No to będziesz miał nagrane.
Nie, bo jak... Ale chujowo. Dobra, dałem radę.
Dobra, teraz trzeba rozpierdzielić ostatniego loda. Widzowie.
Jak coś to kanał Baroxo, no ale nie będę się chwalił, no.
Weź to wyciągnij.
Jak coś to mam 5 subów.
Kurde.
5,5 suba. Dobra. Daj mi to.
No weź to jedno. Ziomek.
O chuj, o dobra.
Dobra, rozpierdzielamy to na ostatni odcinek. Uwaga!
Czekaj, czekaj.
Tu będzie ostateczny cios.
No tak o z pięści teraz rozwalę. Czyli pokaż to.
Dobra. Dobra.
Tu pokaż. Patrz. Widzieliście, kurwa? Tak to się robi, kurwa.
No weź, bo tu zwaliłeś mi mojego małego konia.
Łamę. Teraz ty.
<laughs> Czekaj, to ja spróbuję też.
O!
Cia!
Chuja!
Chuja! Dobra, kończymy teraz odcinek. Oto ten młotek dzisiaj był zawodny.
Wodny jak gówno.
Dobra, trzymaj młotek.
Tutaj ten młotek.
Nara widzowie, zostawiajcie lajki, kurde, subskrybujcie, łapeczki w górę i nara, elo.
No i co z tego, że